Cześć, jestem Joanna, zapraszam na mój kanał Przytulny Minimalizm. Chciałabym tutaj rozmawiać o minimalizmie, organizowaniu, porządkowaniu, zainspirować do zmian w życiu, tu w środku i na zewnątrz. Będziemy mówić o wnętrzach, o finansach, o wielodzietności, o ogarnianiu zabawek dzieci, o konfliktach w domu i jak ich unikać lub rozwiązywać i o wielu innych tematach. Najbardziej bym chciała poznać Ciebie, więc bardzo Cię proszę o komentarze pod moimi filmikami. Chciałabym, żebyś powiedziała mi, czego oczekujesz i co chciałabyś tutaj zobaczyć. Jestem minimalistką od 2014 roku. Zaczęło się to wtedy, kiedy miałam dwóch małych chłopców i miałam wrażenie, że rodzicielstwo polega przede wszystkim na sprzątaniu po dzieciach. Jestem mamą czwórki dzieci w edukacji domowej w wieku od 5 do 14 lat. Jestem żoną, inżynierem, minimalistką. Minimalizm pomógł mi zredukować ogromną ilość stresu w moim życiu i pomógł mi wyjść z dużej zapaści finansowej. Jeśli chcesz o tym wszystkim usłyszeć, bardzo Cię zapraszam do oglądania tych filmików. Do zobaczenia!